Perfect ball toss, wonderfully timed. Renkiel was sneaking in and gets the right keel with the gangster slap.
Raz, dwa, trzy!
Cześć, tu Coach Red. Pozycja atletyczna, czyli z angielskiego Athletic Stance, jest jedną z najczęściej przyjmowanych w wielu dyscyplinach sportu. Bramkarz, hokeista, siatkarz czy koszykarz. Większość zmian, czy to wertykalnych, czy to lateralnych, rozpoczyna właśnie z tej pozycji. Od razu widzę, czy jest gotowy do szybkiej reakcji przejścia do biegu lub wyskoku w górę, w przód czy w tył. Jak poprawnie przyjmować pozycję atletyczną? W pozycji stojącej rozstaw stopy nieco szerzej niż szerokość bioder. Odblokuj w niewielkim stopniu stawy kolanowe, a następnie wykonując ruch biodrami w tył, przyjmij pozycję, w której noga w kolanie będzie tworzyć kąt ponad 90 stopni. Przyjmujcie kąt jako szacunkową wartość, bo każdy posiada inną budowę ciała, a dla nas ważne jest, aby z tej pozycji jak najszybciej przejść do skoku lub biegu. Wiele osób wypycha kolana w przód, co jest zaburzeniem poprawnego wzorca ruchowego poprzez m.in. siedzenie przy biurku w pracy, w szkole czy pracę jako kierowca. Głowa powinna tworzyć prostą linię z kręgosłupem. Przyjmując pozycję, wykonujcie ruch biodrami w tył, tak jakbyście chcieli usiąść na krześle. Przedstawimy Wam ćwiczenie, które wpłynie na poprawę postawy atletycznej i wzmocni mięśnie całego ciała, a co za tym idzie, pozwoli na szybszy start. Ćwiczenie wykonujemy w parach na zmianę. Jedna z osób staje w pozycji atletycznej, a druga wytrąca ją z równowagi. Osoba wykonująca ćwiczenie może trzymać w rękach piłkę lub inny przedmiot, który jest używany w danej dyscyplinie sportu. W ten sposób tworzy inną dźwignię dla osoby, która wymusza przeciwdziałanie lekkim wytrącaniem w różnych miejscach ciała. Wykonujecie to ćwiczenie minimum przez 10 sekund w dwóch seriach, zmieniając się w każdej. Zaprezentowane ćwiczenie to doskonała forma aktywnej rozgrzewki w pozycji stojącej. W pozycji atletycznej wasze ciało jest nieco sztywne i napięte, a w szczególności mięśnie dwugłowe, czyli tylna taśma uda. Pośladek i mięsień dwugłowy uda w znaczącym stopniu odpowiadają za inicjowanie ruchu do wyskoku czy biegu. Wiele osób poprzez siedzący tryb życia zaburzyło ich pracę. Uczenie podstawowego wzorca do wyskoku czy biegu jest istotne od najmłodszych lat. Pozwoli to na unikanie urazów, jak i wpłynie na szybszy rozwój fizyczny, a jednocześnie zwiększy świadomość możliwości swojego ciała młodego człowieka. Liczę, że będziecie bardziej zwracać uwagę na poprawne wykonywanie pozycji atletycznej i wdrożycie zaproponowane ćwiczenia do swojej rozgrzewki, a ja zaproszę Was na kolejne odcinki z cyklu Między blokami.